Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj dzień, leniwy dzień z nami. Jak widzicie, mój głos jest troszeczkę zachrypiały, ponieważ byłam 4 dni na festiwalu i dzisiaj po prostu nie robimy nic, odpoczywamy sobie i czytamy. Ja muszę tylko tutaj trochę posprzątać, bo mieliśmy gości, więc żeby nam się fajnie, przyjemnie siedziało, ale dzisiaj plan jest taki, że spaliśmy bez budzika, jest 13:30. Mateusz robi kawkę i będziemy sobie oglądać, siedzieć, leżeć, czytać, grać w planszówkę, zamówimy sobie jakieś jedzenie i będę czytała dzisiaj bardzo przyjemną i cozy podobno książkę, więc idealną do takiego dnia, czyli Tajny Klub Nietypowych Czarownic, bo jestem jej bardzo ciekawa. Już ją co prawda zaczęłam, nie pamiętam, na której jestem stronie, bo zaczęłam ją słuchać w audiobooku i zaczyna się mega przyjemnie, bo nasza główna bohaterka, czarownica, prowadzi sobie kanał na YouTubie, w social mediach i odzywa się do niej pewna rodzina. Ona udaje, że nie jest czarownicą, bo oczywiście, no tak jak sama nazwa wskazuje, jest to tajny klub i pewna rodzina się do nich odzywa, ponieważ mają do tej czarownicy sprawę i ta czarownica zostaje opiekunką w pewnym właśnie domu. Także jestem mega ciekawa, jak to się dalej potoczy. Jest to idealna książka na jeden dzień, no bo ma tam 330 stron, chyba coś takiego. No, także będę Wam ją update'ować.
Rozumiem już recenzje mówiące o tym, że ta książka jest taka kocykowa i taka cozy, bo trochę tak jest. Jestem, słuchajcie, teraz na 116 stronie i nasza czarownica jest już z dziewczynkami i bardzo fajne, w sensie bardzo fajnie tłumaczy im to życie. To jak powinny funkcjonować, jak się ukrywać, jak to wszystko działa, czy będą miały dzieci, czy nie będą miały dzieci. I to jest taka szkoła domowa, jednocześnie z bardzo zabawnymi tekstami tych dziewczynek. I to jest mega fajne, takie urocze. Jestem ciekawa, co będzie dalej, także czytam dalej. Słuchajcie, jestem w połowie na rozdziale 13 i tak jak Wam już wspominałam właśnie, jest to taka książka idealna właśnie na jeden dzień, jak chcecie sobie pochillować. Jeżeli chodzi o samą fantastykę, to no tutaj jedynym tym aspektem fantastycznym jest sam fakt tego, że no te dziewczynki mają moce, w sensie są czarownicami, one się uczą tego, jak te moce opanować. I to jest, uważam, dobra książka dla osób, które chcą zacząć z fantastyką, albo w ogóle, jak na razie, ja uważam, że to jest książka 12+, bo tutaj nie dzieje się nic złego, tutaj nie ma żadnych scen, wiecie, jakichś takich złych i tak dalej. Chcą posiąść tą swoją moc, chcą dowiedzieć się, jak wygląda ten świat czarownic. Są bardzo ciekawe te dziewczynki, więc jak na razie naprawdę fajnie, dużo dowiadujemy się na temat członków całej rodziny. Też interesującą postacią jest czarownica, która zaadoptowała te dziewczynki, ponieważ jej w ogóle nie ma w domu, ona wraca raz na ruski rok. I jestem ciekawa, co z nią jest i dlaczego ona tak rzadko wraca do tego domu i w ogóle dlaczego ona zaadoptowała te dziewczynki, bo jest taka zasada, że więcej niż jednej czarownicy w jednym domu nie powinno być, dlatego te czarownice bardzo często były sierotami, bardzo często były zabierane od rodziców i tak dalej, bo no właśnie nie mogły być dwie czarownice w jednym domu, ponieważ ten zasób energii jest za duży i może stać się krzywda. No a tutaj mamy dziewczynki plus nauczycielkę, która no ich uczy, tak? Więc ten mocy, ten, jak to powiedzieć, to złoże mocy jest naprawdę bardzo, bardzo duże. Także zobaczymy, co będzie dalej, ale tak jak mówię, bardzo taka przyjemna, angażująca, ale też muszę przyznać, że jak dla mnie nie ma nic specjalnego w tej książce. W sensie ona jest fajna, mi się bardzo dobrze spędza z nią czas, natomiast nie widzę tutaj nic takiego, co by ją aż tak bardzo wyróżniało. Ale zobaczymy, może później będzie coś takiego, co mnie mega zaskoczy albo tak. Ale jak na razie naprawdę bardzo ciekawe odczucia, bardzo fajne i takie kochane. Takie kochane po prostu to jest.
No dobra, jednak książka nie 12+. Bo tutaj mamy rozmowę na temat penisów. Także no, tutaj cofam swoje poprzednie określenie wieku. Słuchajcie, przyszłam do Was już z końcową recenzją. Już sporo powiedziałam Wam o fabule i w sumie więcej nie chcę zdradzać, bo cały zarys właśnie jest oparty na wychowywaniu tych dziewczynek, a bardziej nauce ich tego, jak wygląda świat czarownic. Ale w pierwszej połowie tej książki miałam właśnie wrażenie, że ona jest dla młodszego czytelnika też i że tutaj nie ma tutaj z tym absolutnie żadnego problemu. Natomiast druga połowa pokazała mi, że jednak tak nie jest. Bardzo dużo tutaj jest, w sensie nie jakoś super dużo, ale jest tutaj sporo na temat relacji damsko-męskich, plus ta książka na samym końcu jest strasznie smutna, bo ona opowiada o niesamowitej samotności, bo tak jak wcześniej Wam też mówiłam, czarownice musiały być same. One muszą, w sensie ten klub, w sensie ten sabat mówił im, że one muszą być same, żeby przeżyć. Bo im jest więcej czarownic, tym większe zło na nie sprowadzi się, plus szybciej ludzkość dowie się o istnieniu czarownic. I ta książka i ta historia na sam koniec jest naprawdę strasznie melancholijna i strasznie smutna, ponieważ Mika to jest właśnie ta nasza nauczycielka i czarownica, która chce troszeczkę to zmienić, która chce stąd wyjść, z tego całego motłochu, której się to nie podoba, ona nie chce być samotna. Przez pryzmat tego, że no, ludzie muszą być sami, w sensie te czarownice muszą być same i tak dalej, widać takie drugie dno. Drugie dno właśnie, że niektórzy specjalnie się odizolowują tylko i wyłącznie dlatego, że myślą, że może to wyjść im na dobre. Co później okazuje się, że nie jest dobrym, bo samotność w krótkim czasie oczywiście jest fajna, natomiast w dłuższym czasie, gdzie nie ma się do kogo odezwać, no to naprawdę może być bardzo, bardzo bolesna.
I jeżeli chodzi tutaj o to, że bo ta książka dostała Cozy Fantasy nominację do Goodreads Choice Awards 2022 roku i ja domyślam się, czemu ta książka tę nagrodę dostała, natomiast dla mnie ta książka, ona mnie nie porwała, ona mnie niczym nie zaskoczyła i to prawda, ona jest takim utulaczem, przy niej dobrze się spędza wieczór. Ja ją w ogóle bardziej Wam polecam czytać w okresie jesiennym, kiedy to właśnie będą te wieczory takie dłuższe, będzie już trochę zimniej albo będzie deszczyk padał na dworku i wtedy naprawdę ta książka fajnie, fajnie się wbija w ten klimat. Natomiast tak jak mówię, no ta książka mnie niczym nie zaskoczyła nowym, ona nie pokazała mi czegoś wow. Ostatnio też z wydawnictwa Uroboros czytałam Najbardziej samotną dziewczynę we wszechświecie i rzeczywiście tamta książka mnie porwała, bo ona była czymś nowym, ona była dla mnie czymś zaskakującym. Natomiast tutaj spędziłam fajnie przy tej książce czas, umiliła mi ten wczorajszy dzień. Czytało się ją absolutnie szybko, bo jest bardzo dużo światła na stronie i ta książka też nie jest długa, bo ona ma 332 strony. Też ma urocze tutaj obrazeczki, wiecie, ona jest po prostu urocza. Natomiast dla mnie nie była niczym nowym, niczym fascynującym. No po prostu mnie nie porwała. Ale tak czy tak, fajna książka na jeden dzień i ja tej książce daję 3 gwiazdki właśnie z tego względu, że fajnie przy niej spędziłam czas, była bardzo szybko do czytania, sprawiła, że poczułam tę melancholię, natomiast niczym mnie nie zaskoczyła, nie czułam tutaj plot twistów i no, i tak no. Później jeszcze też co, to miałam takie wrażenie pod koniec książki, że właśnie autorka przez pierwszą połowę, tak jak Wam właśnie mówiłam, ona była taka bardzo family friendly, a później nagle miałam takie poczucie takiej nienaturalności w przejście do bardziej, bo sobie tak jakby autorka sobie przypomniała, że ona w sumie książkę to nie pisze dla dzieci, tylko pisze dla nastolatek albo dla młodych dorosłych i musi coś podkręcić, musi zrobić coś tutaj spicy. Co prawda nie było tutaj absolutnie żadnych scen erotycznych ani nic takiego, natomiast były momenty później, w których no, ta pierwsza połowa mogła bardzo zmylić. Także no tutaj takie moje przemyślenia na temat tej książki. Ja Wam ją polecam, bo ona naprawdę jest bardzo fajna, taka na jeden wieczór do poczytania. Jeszcze właśnie niedługo jesień idzie, to myślę, że fajnie sobie przy niej czas spędzicie. Bardzo dziękuję wydawnictwu Uroboros za to, że mogłam przeczytać dla Was i zrecenzować tę książkę. A słuchajcie, ja już kończę. Lecę, kończę montować dla Was tego vloga. No i idę kończyć Rodzinę Monet. A Rodzina Monet już w środę na kanale. Cały vlog z czytania tej serii. Także ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Widzimy się już w kolejnym filmie. Cześć!